Zakład Aktywności Zawodowej, jak sama nazwa wskazuje, jest miejscem, w którym dajemy pracę osobom niepełnosprawnym w stopniu umiarkowanym, a nawet znacznym. Na rynku pracy bardzo ciężko takim osobom pracę w ogóle znaleźć. Naszymi działalnościami dwiema są po pierwsze restauracja Chochelka, w której można zjeść pyszny obiad z deserem, wypić kawę na miejscu, na wynos z dowozem. Karmimy również dzieci w przedszkolach i żłobkach. No i możemy zorganizować również imprezy okolicznościowe, cateringi na wynos. Drugą naszą działalnością są usługi porządkowo-ogrodnicze. Tutaj na zlecenie Stowarzyszenia Tęcza sprzątamy cały ośrodek terapeutyczny. Na zlecenie od burmistrza tereny zielone utrzymujemy. Przyjmujemy zlecenia na sprzątanie domów, koszenie trawników. Wszelkie wyzwania podejmujemy.